Siemanko ludziska, z tej strony Adam Dobrzyński. Zapraszam Ciebie do wysłuchania mojej rozmowy z Olą Barcikowską, która zaprosiła mnie do kolejnego odcinka programu Myślę, że, gdzie porozmawialiśmy o postaciach z bajek i o bajkach. Więc nie traćmy czasu, przejdźmy do nagrania.
Cześć.
Cześć Ola, cześć.
Dobrze się słyszymy?
Ja Ciebie słyszę, nie wiem jak Ty mnie.
No to super, bo ja Ciebie bardzo dobrze słyszę. To już momencik, kolega nam włączy i będziemy zaczynać.
Spoko. Dobra, spoko, loko.
Ty to jesteś tak na czasie przez synka też, nie?
Oczywiście tak,
Tymi bajkami, historyjkami, bohaterami i tak dalej, i tak dalej.
Znaczy wiesz, temat jest z tego typu, że to ja się mogę trochę zapętlić, bo ja już nie wiem, które to będą moje wspomnienia, a które to są tak jakby nasze łączone albo jego, więc ja tam w sumie było nie było, jestem na czasie.
Okej.
Chwalę to sobie z tego prostego względu, że przy okazji ja lubię bajki i z przyjemnością lubię je cały czas oglądać, nie?
Właściwy człowiek.
Tak.
Dobra, to lecimy w takim razie.
Dobra.
Jakie książki, książeczki, książki dla dzieci ty najlepiej pamiętasz ze swojego dzieciństwa?
To już trochę ciężko wspominać, bo ja miałem jakąś dość pokaźną kolekcję, jeśli chodzi o książki. Tak typowo, żeby scharakteryzować pod względem jakichś teraz współczesnych bohaterów czy postaci, które są, to tak mi ciężko przywołać na myśl. Wiem, że na pewno taką popularną postacią był Reksio i niezależnie czy to była wieczorynka, czy to były jakieś związane nawet magazyny typu Ciuchcia, która była i popularna zarówno w telewizji i Kufon i Monika tak samo jako taki periodyk, który można było sobie poczytać jakieś tam historyjki z tego zgłębić. Też kojarzę bardziej niż książki, jednak w pamięci mam komiksy typu jakiś Spiderman, czy jakieś chociażby Transformersy, różnego rodzaju takie trochę fantastyczne postacie, bardziej mi się utrwaliły w postaci komiksów. Książek miałem dużo, ale żeby taką jedną tutaj wyłożyć jako kawa na ławę, to nie jestem w stanie przytoczyć.
Ale no to w takim razie powiedz, czy miałeś ulubionego bohatera albo taką historię w ogóle, która była dla ciebie bardzo ważna i która jakoś tam się przewijała przez dzieciństwo twoje. Albo bohater.
Znaczy ogólnie, jeśli chodzi o samych bohaterów, i to musimy też rozgraniczyć światy, czy to książki, czy to jednak seriale, czy to jednak jakieś filmy i książki.
Książki, książki. Książki, tak.
To powiedzmy, że takim światem, który ja najbardziej lubię, to od lat młodzieńczych jest świat stworzony przez J.R.R. Tolkiena, czyli Hobbit i wszelkiego rodzaju Władca Pierścieni. I po dziś mnie elektryzuje, lubię cały czas wracać do tego. Czy to w formie książek, bo mam zarówno e-booki na telefonie i książki w formie papierowej, a także ogólnie świat, który został wykreowany w kinematografii. Więc to jest takim, powiedzmy, największym moim elementem, który jest najbliżej mi. Nie.
A jakie z kolei bajki albo filmy animowane najchętniej oglądałeś jako dziecko?
Jako dziecko, to też wszystko zależy od etapu życia, bo jeżeli bym tak się zastanowił jako taki mały berbeć z przedszkola, no to było nie było, był Reksio, były różnego rodzaju Bolek i Lolek, najbardziej zawsze wyczekiwałem na niedzielę, bo wtedy były najlepsze wieczorynki. I to w zależności, czy to były jakieś Looney Tunes, Królik Bugs, czy jeszcze jakieś inne historie, no bo było nie było, kiedyś optowaliśmy tylko wokół tego, co było nam podsyłane przez kilka telewizji, więc zawsze wyczekiwana była wieczorynka, dostosowałem się do tego, a jeżeli chodzi już o takie starsze lata, no to wszelkiego rodzaju świat Marvela był jednak tym najbardziej ulubionym, chociaż Batmanem ze świata DC też bym nie pogardził.
A czy kiedyś się przebrałeś właśnie jako dziecko, czy już takie starsze dziecko, początkująca młodzież, za jakiegoś bohatera książki albo filmu animowanego? Czy z okazji jakiegoś balu, czy z okazji, nie wiem, jakiegoś karnawału i tak dalej, i tak dalej?
W przedszkolu miałem maskę Batmana, to na pewno, ale jeżeli chodzi o same przybieranki, to było tak ciężej z tego względu, że na przykład rodziców nie było stać na jakieś takie kostiumy, więc powiedzmy, że pamiętam, że nawet chyba w wieku 3-4 lat miałem zrobiony przez kuzynkę strój Batmana, zrobiony z rolek od papierów, zrobiony własnoręcznie i gdzieś jeszcze mam chyba te zdjęcia z tego. To wygląda trochę komicznie, ale bardziej chodziło o samą intencję, żeby do tego iść. Miałem gdzieś jakąś maskę Myszki Miki, to na pewno, ale bardziej niż przebierać wolałem rysować te postacie i po dziś dzień w sumie od czasu do czasu lubię sobie skrobnąć jakąś taką postać fantastyczną, czy to już z tego mojego ogródka dziecięcego, czy z tego, że po prostu jako tata też mam syna, więc pod jego kątem różnego rodzaju takie postacie lubię rysować.
Często jest tak, że dla dziecka, dla młodego człowieka jakaś zabawka albo jakaś maskotka jest taką bezpieczną przystanią, czymś, co warto mieć przy sobie. Czy ty miałeś jakąś taką zabawkę, która ci towarzyszyła przez wiele lat?
Sentymentem jako taki maluch od kołyski to miałem takiego pieska, ale to nie była jakaś wytworzona postać ze świata bajek, bo w tamtych czasach nie było to jakieś popularne, aby tworzyć tego typu rzeczy marketingowe powiązane akurat z bajkami, więc miałem taką maskotkę pieska, bardzo go lubiłem. Żałuję, że go nie mam po dziś dzień, bo też byłaby taka pewnego rodzaju sentymentalna pamiątka z lat młodzieńczych, a później się pojawiały różnego rodzaju jakieś figurki z postaciami, czy to niezależnie, czy był Spiderman, czy jakiś Herkules, czy jeszcze jakieś inne, które już stopniowo zaczynały wchodzić do kin i też były modne w tamtym czasie.
I na sam koniec właśnie, czy zachowałeś sobie jednak jeszcze jakąś zabawkę albo książkę z dzieciństwa na pamiątkę? Coś takiego masz gdzieś w piwnicy, u mamy, gdziekolwiek?
Pewnie jakbym się dopadł do jakichś zbiorowisk u mamy, to pewnie bym coś znalazł. Tak, żeby mieć fizycznie, no to niestety nie posiadam. Bardziej to jednak zostaje w mojej pamięci i do tego mogę sobie wracać, co było takim elementem dla mnie. Już mając na uwadze to, że ja tego nie posiadam, bardziej bym szedł w stronę swojego syna, aby on miał taką suwenirę z lat młodzieńczych, coś, co było bliskie jemu sercu i przynajmniej ja wiem, że to może być dla kogoś ważne z biegiem czasu, bo nie było, jesteśmy dość emocjonalni i sentymentalni, więc lubimy sobie powracać do takich rzeczy, więc tutaj naprawię te błędy, które ja na przykład u siebie nie zastosowałem, ale wtedy nie byłem świadomy i zupełnie miałem co innego w głowie.
No i super, pięknie dziękuję. Miłego dnia.
Dzięki.
Jutro 18:35 jest emisja, tak, tego odcinka.
Spoko.
Bardzo dziękuję, Adam. Trzymaj się, na razie, pa, pa.
Dzięki, trzymaj się, cześć. Dziękuję Ci bardzo, widzu, za to, że poświęciłeś swój czas i wysłuchałeś moją rozmowę z Olą Barcikowską do końca. Mam nadzieję, że sprawiło Tobie trochę to radości, no i być może znajdziesz trochę czasu na to, aby poczytać albo zapoznać się z bajką ze swojego dzieciństwa, która sprawiała Ci wtedy radość. Tego Tobie i sobie życzę. Życzę Ci miłego dnia, no i dużo uśmiechu. Trzymaj się, cześć!